Miłość i nadzieja, odcinek dwieście pięćdziesiąt dziewięć, Śmierć Alpera podczas szarpaniny z Naciye i Cavidan. Matka Kuzeya go zabije. W dwieście pięćdziesiątym dziewiątym odcinku tureckiego serialu Miłość i nadzieja Alper zginie z rąk Naciye. Jak do tego dojdzie, że matka Kuzeya zabije mężczyznę, który kupił Silę od jej przybranej matki Cavidan? Naciye postawi sobie za cel odkrycie, co knuje matka Sili i Bahar i dlaczego ukochana Kuzeya tak nagle go zostawiła. To dlatego w dwieście pięćdziesiątym dziewiątym odcinku Miłość i nadzieja Naciye zacznie śledzić Cavidan i z ukrycia zobaczy na własne oczy, jak ta przekazuje Alperowi pieniądze. Właśnie wtedy dojdzie do zbrodni. Zobacz zdjęcia, jak podczas szarpaniny Naciye zabije Alpera. Czy za zabójstwo trafi do więzienia? Cisza w rezydencji rodziny Bozbi była tego dnia inna. Nie była to cisza spokoju, kojąca i otulająca domowników poczuciem bezpieczeństwa. To była cisza ciężka, gęsta od niewypowiedzianych słów, nasycona napięciem, które niemal skrzyło w powietrzu. Naciye czuła je w każdym zakamarku swojego serca, w drżeniu dłoni, gdy poprawiała nieskazitelnie ułożone poduszki na kanapie, w sposobie, w jaki jej oddech stawał się płytszy za każdym razem, gdy Cavidan przemykała przez hol. Matka Sili i Bahar, od momentu swojego przybycia, była jak doskonale ukryta trucizna, bezbarwna, bezwonna, ale śmiertelnie niebezpieczna. Naciye, kobieta, której intuicja była naostrzona przez lata macierzyńskich trosk i walki o szczęście syna, nie potrafiła zignorować sygnałów alarmowych. Coś było nie tak. Odejście Sili, tak nagłe, tak brutalne i pozbawione logiki, nie dawało jej spokoju. Widziała ból w oczach Kuzeya, ból, który jej syn starał się ukryć pod maską obojętności i gniewu, ale który dla matki był widoczny jak otwarta rana. I w centrum tej całej niszczycielskiej intrygi, Naciye była pewna, stała Cavidan. Jej fałszywe łzy, jej teatralne gesty rozpaczy, jej starannie dobrane słowa pełne rzekomej troski, wszystko to było przedstawieniem, a Naciye czuła, że kurtyna lada moment opadnie, odsłaniając przerażającą prawdę. Obserwowała ją. Każde ukradkowe spojrzenie, każdy szeptem prowadzony telefon, każde nerwowe stukanie palcami o blat stołu.
Cavidan myślała, że jest sprytna, że nikt nie dostrzega jej gry. Ale myliła się. Naciye była niczym cichy myśliwy na swoim terytorium, cierpliwie czekający na jeden fałszywy ruch ofiary. I ten ruch w końcu nastąpił. Tego dnia, we wtorek, słońce wschodziło leniwie, malując na niebie pastelowe odcienie różu i pomarańczy. Dzień zapowiadał się spokojnie, ale Naciye czuła pod skórą niepokój, który był jak zwiastun nadchodzącej burzy. Kiedy zobaczyła, jak Cavidan, ubrana w ciemny płaszcz, wymyka się z domu, starając się nie zwracać na siebie uwagi, serce zabiło jej mocniej. To jest ten moment. Instynkt krzyczał, by za nią poszła. Nie było czasu na wahanie. Chwyciła kluczyki do samochodu, narzuciła na ramiona szal i ruszyła, zachowując bezpieczną odległość, by pozostać niewidoczną. Cavidan prowadziła pewnie, ale i nerwowo. Jej samochód opuścił znajome, eleganckie ulice miasta i wjechał na kręte, mniej uczęszczane drogi, prowadzące w stronę podmiejskich lasów. Naciye czuła, jak adrenalina miesza się ze strachem. Dokąd ona jedzie? Z kim ma się spotkać w takim odosobnionym miejscu? Każdy przejechany kilometr tylko potęgował jej najgorsze przeczucia. Las, który latem był schronieniem i miejscem spacerów, teraz, w późnym sierpniu, wydawał się złowrogi. Drzewa, z których powoli zaczynały opadać pierwsze liście, rzucały na drogę długie, posępne cienie. W końcu samochód Cavidan skręcił w wąską, leśną dróżkę i zatrzymał się na niewielkiej polanie. Naciye zaparkowała swój pojazd kilkaset metrów wcześniej, ukrywając go za zakrętem, i resztę drogi pokonała pieszo, poruszając się bezszelestnie niczym duch. Schowała się za gęstymi zaroślami, jej serce waliło jak oszalałe, a oddech więzł w gardle. Z tego miejsca miała doskonały widok, na polanie czekał już mężczyzna. Młody, o zuchwałym spojrzeniu i nonszalanckiej postawie. Naciye rozpoznała go natychmiast. Alper, ten sam człowiek, który kręcił się wokół Sili, którego obecność zawsze budziła w niej niejasny niepokój. A więc to on był kluczem do zagadki. Cavidan wysiadła z samochodu. Jej twarz była maską pogardy i zniecierpliwienia. Bez zbędnych słów podeszła do Alpera, a napięcie między nimi było tak gęste, że można by je kroić nożem. Naciye wytężyła słuch, starając się wychwycić każde słowo. Długo kazałaś na siebie czekać, warknął Alper, jego głos ociekał arogancją.
Zamknij się i bierz to, odparła Cavidan lodowatym tonem, podając mu dużą, papierową torbę. Jej ruch był szybki, jakby chciała pozbyć się czegoś brudnego. Zobaczmy, czy wszystko się zgadza. Nie ufam ci ani trochę. Alper otworzył torbę, a jego oczy rozbłysły chciwie na widok równo ułożonych paczek banknotów. Zaczął je przeliczać, a Cavidan stała z zaciśniętymi ustami, patrząc na niego z nienawiścią. Masz tu dwa miliony, powiedziała, a jej głos drżał z ledwo powstrzymywanej furii. Zgodnie z umową. Teraz masz zniknąć z naszego życia. Z życia Sili. Rozumiesz? Masz zapaść się pod ziemię. W tym momencie do Naciye dotarł sens tego, co widziała. Pieniądze. Ogromne pieniądze. I nagle, jak uderzenie pioruna, przyszło zrozumienie. To były jej pieniądze. Pieniądze, które zniknęły z firmowego konta, te same, o których zniknięcie Kuzey martwił się od kilku dni. A więc ta kobieta, ta żmija, którą przyjęła pod swój dach, okradła jej syna, by zapłacić temu szantażyście. Sprzedała własną córkę, a teraz płaciła za milczenie pieniędzmi jej ukochanego. Gniew, czysty, pierwotny gniew, wezbrał w sercu Naciye jak fala tsunami. Zalał strach, zalał ostrożność. Alper i te pieniądze, to moje pieniądze, wyszeptała do siebie, czując, jak krew pulsuje jej w skroniach. Co za bezczelność, co za podłość, drżącymi rękami wyjęła z torebki telefon. Musiała to nagrać. Musiała mieć dowód. Włączyła nagrywanie wideo, starając się utrzymać aparat stabilnie, choć cała trzęsła się z wściekłości i oburzenia. Obraz na ekranie drżał, ale był wyraźny: Cavidan, Alper i torba pełna skradzionych pieniędzy. To wystarczy. To zniszczy Cavidan. To pokaże Kuzeyowi prawdę. Skupiona na nagrywaniu, nie zauważyła, że jej stopa omsknęła się na wilgotnych liściach, powodując cichy trzask suchej gałązki. Dźwięk, w normalnych warunkach ledwo słyszalny, w napiętej ciszy leśnej polany zabrzmiał jak wystrzał z pistoletu. Głowa Alpera momentalnie odwróciła się w jej stronę. Jego oczy, do tej pory roziskrzone chciwością, teraz zwęziły się w podejrzliwe szparki.
Co to było? Syknął, rzucając torbę z pieniędzmi na ziemię. Pewnie jakieś zwierzę, mruknęła Cavidan, chcąc jak najszybciej zakończyć to spotkanie. Ale Alper nie dał się zbyć. Jego instynkt ulicznika podpowiadał mu, że coś jest nie tak. Ruszył w stronę zarośli, w których ukrywała się Naciye. Serce matki Kuzeya zamarło. Była w pułapce. Kto tam jest? Wyłaź! Krzyknął, jego głos był teraz twardy i groźny. Naciye wiedziała, że dalsze ukrywanie się nie ma sensu. Powoli, z bijącym sercem, wyprostowała się, wychodząc zza krzaków. Wciąż trzymała w ręku telefon, z włączonym nagrywaniem, na twarzach Alpera i Cavidan odmalowało się czyste zdumienie, które szybko przerodziło się w panikę u Cavidan i wściekłość u Alpera. Pani Naciye? Wycedził Alper przez zęby, a w jego oczach pojawił się niebezpieczny błysk. Co pani tu robi? Śledziła nas pani? Oddawaj te pieniądze, złodzieju! Wykrzyknęła Naciye, starając się, by jej głos brzmiał pewnie, choć w środku cała drżała. I ty, zwróciła się do Cavidan, jak mogłaś okraść mojego syna, żeby płacić temu draniowi? Sprzedałaś własną córkę. To nie tak, jak myślisz. Zaczęła histerycznie Cavidan, ale Alper nie był zainteresowany wymianą zdań. Zobaczył telefon w ręku Naciye, skierowany w jego stronę. Zrozumiał wszystko. Został nagrany. Wpadł. W jednej chwili jego marzenia o bogactwie i łatwym życiu prysły jak bańka mydlana. Zastąpiła je dzika, zwierzęca panika. Nagrywasz to? Warknął, robiąc krok w jej stronę. Ty stara jędzo, daj mi ten telefon. Nie zbliżaj się, krzyknęła Naciye, cofając się. Wtedy stało się coś, co zmroziło krew w jej żyłach. Alper sięgnął za kurtkę i błyskawicznie wyciągnął nóż. Ostrze zalśniło złowrogo w promieniach słońca, które przedarły się przez korony drzew. Alper, nie, zostaw ją! Krzyknęła Cavidan, ale w jej głosie było więcej strachu niż stanowczości. Daj mi ten telefon albo pożałujesz. Syknął Alper, jego twarz wykrzywił grymas nienawiści. Był jak osaczone zwierzę, gotowe do ataku, strach sparaliżował Naciye na ułamek sekundy, ale potem instynkt przetrwania wziął górę.
Policja! Pomocy! Zaczęła krzyczeć w niebogłosy, mając nadzieję, że może ktoś ją usłyszy, choć wiedziała, że to mało prawdopodobne w tym odludnym miejscu. Alper rzucił się na nią. Złapał ją za ramię, próbując wyrwać telefon. Naciye szarpała się, walczyła z całą siłą, na jaką było ją stać. W tym momencie do szamotaniny włączyła się Cavidan, próbując ich rozdzielić, a może tylko ratować własną skórę. Puść ją! Zwariowałeś? Wrzeszczała, wszystko działo się błyskawicznie. Chaotyczny taniec trzech ciał, pełen strachu, krzyku i paniki. Naciye poczuła, jak jej dłoń z telefonem jest wykręcana z bólem. Alper napierał na nią z nożem, jego oddech był ciężki i śmierdział papierosami. Cavidan pchała go od tyłu, tracąc równowagę na nierównym podłożu, i wtedy nastąpił ten jeden, straszliwy moment. W chaosie szarpaniny, gdy Cavidan pchnęła Alpera, a Naciye próbowała się wyrwać, ręka mężczyzny trzymająca nóż została wytrącona z toru. Na skutek gwałtownego, niekontrolowanego ruchu, pchnięcia Cavidan i oporu Naciye, ostrze, które jeszcze chwilę temu było wymierzone w matkę Kuzeya, z potworną siłą wbiło się w brzuch samego Alpera. Jego oczy rozszerzyły się w szoku i niedowierzaniu. Z jego ust wydobył się zduszony jęk. Uścisk na ramieniu Naciye zelżał. Szamotanina ustała tak nagle, jak się zaczęła. Na polanie zapadła ogłuszająca cisza, przerywana tylko świstem wiatru w konarach drzew. Alper spojrzał w dół, na rękojeść noża sterczącą z jego brzucha. Na jego twarzy odmalował się wyraz absolutnego przerażenia i bólu. Zachwiał się, a potem, jak ścięte drzewo, runął ciężko na ziemię, wzbijając w powietrze obłok suchych liści. Naciye stała jak sparaliżowana, wpatrując się w nieruchome ciało. Telefon wypadł jej z ręki, lądując bezgłośnie na miękkim mchu. Świat wokół niej zawirował. To się nie dzieje. To koszmar. Cavidan jako pierwsza ocknęła się z szoku. Z twarzą bladą jak papier, podeszła chwiejnym krokiem do Alpera. Kucnęła przy nim i drżącymi palcami dotknęła jego szyi, szukając pulsu. Po chwili cofnęła rękę, jakby się oparzyła. On, on nie żyje, wyszeptała, a jej oczy były wielkie ze zgrozy.
Alper nie żyje, te słowa uderzyły w Naciye z siłą fizycznego ciosu. Otrząsnęła się z odrętwienia, a jej ciałem wstrząsnął gwałtowny dreszcz. Panika, lodowata i obezwładniająca, chwyciła ją za gardło. Nie, nie, to niemożliwe. To był wypadek, on mnie zaatakował. Broniłam się, bełkotała, patrząc na swoje drżące ręce, jakby spodziewała się zobaczyć na nich krew. Ale wtedy w oczach Cavidan coś się zmieniło. Przerażenie ustąpiło miejsca zimnej kalkulacji. W tej tragedii, w tej śmierci, dostrzegła okazję. Narzędzie. Sposób na odzyskanie kontroli. Podniosła się z ziemi i spojrzała na Naciye wzrokiem twardym jak stal. Zabiłaś go, syknęła, a jej głos był jak bicz. Jesteś morderczynią. Co? Nie, to nieprawda, krzyknęła Naciye, a łzy napłynęły jej do oczu. To była samoobrona. On miał nóż. Ty to widziałaś, Cavidan. Pomóż mi, musimy wezwać policję. Policję? Cavidan zaśmiała się krótko, gorzko. I co im powiesz? Że szpiegowałaś mnie w lesie, a potem w szarpaninie zginął człowiek? Z twoich rąk? Ale to on mnie zaatakował. Broniłam się. Prawda musi wyjść na jaw. Prawda nie ma znaczenia. Cavidan podeszła do niej, a jej oczy płonęły lodowatym ogniem. Wbiła w nią wzrok, każde jej słowo było jak kropla trucizny. A wiesz, co ma znaczenie? Dowody. A dowody są takie, leży tu martwy mężczyzna z nożem w brzuchu. A obok niego stoisz ty. Kto ci uwierzy? Policja nie będzie ci wierzyć. A nawet jeśli, pomyśl o konsekwencjach. Proces, gazety, skandal. Cavidan zrobiła pauzę, pozwalając, by jej słowa wsiąkły w przerażony umysł Naciye. A potem zadała ostateczny cios, celując w najczulszy punkt. A jeśli to wyjdzie na jaw, ludzie będą mówić, że matka Kuzeya Bozbeja jest morderczynią. Wyobrażasz to sobie? Twój syn, człowiek o nieposzlakowanej opinii, człowiek, który tyle przeszedł. Jego nazwisko zostanie zhańbione. Jego matka w więzieniu. Zniszczysz mu życie, Naciye. Zniszczysz wszystko, co tak bardzo kochasz i chronisz. Nie jestem morderczynią. Naciye krzyknęła to słowo z całą siłą, ale zabrzmiało ono słabo, jak protest dziecka w obliczu nieuniknionego. Słowa Cavidan trafiły w sedno. Wizja Kuzeya, jego twarzy wykrzywionej bólem i wstydem, wizja nagłówków w gazetach. To było gorsze niż więzienie.
To było piekło. Cavidan zobaczyła, że jej słowa działają. Złagodziła ton, jej głos stał się niemal kojący, perswazyjny, jak syk węża usypiającego swoją ofiarę. Opanuj się, wysłuchaj mnie. Położyła dłoń na ramieniu Naciye, która wzdrygnęła się na ten dotyk. Nikt nie musi się o tym dowiedzieć. Nic się nie stało, rozumiesz? Nic się nie stało. Byliśmy tu, ale nas nie było. Po prostu odjedziemy. Ale, ciało, a pieniądze? Wyszeptała Naciye, jej umysł pracował na zwolnionych obrotach, niezdolny do logicznego myślenia. Ciało ktoś w końcu znajdzie. Policja uzna to za porachunki gangsterskie. A pieniądze? Cavidan spojrzała na porzuconą torbę. Pieniądze weźmiemy. Należą do nas. Wrócimy do domu i zapomnimy o tym, co tu się stało. To będzie nasz sekret. Tylko nasz. Naciye patrzyła na Cavidan, a potem na martwe ciało Alpera leżące w jesiennych liściach. Świat, który znała, rozpadł się na kawałki. Została uwięziona w koszmarze, a jedyną osobą, która trzymała klucz do jej celi, była kobieta, której nienawidziła i którą gardziła z całej duszy. Ale ta kobieta miała rację. Prawda o tym dniu zniszczyłaby Kuzeya. A dla niego była gotowa zrobić wszystko. Nawet zawrzeć pakt z diabłem. Powoli, jak w transie, skinęła głową. Cavidan bez słowa podniosła torbę z pieniędzmi i telefon Naciye. Gestem nakazała jej iść do samochodu. Dwie kobiety, związane teraz na zawsze straszliwą tajemnicą, zostawiły za sobą martwego mężczyznę na leśnej polanie. Wsiadły do swoich samochodów i odjechały w milczeniu. Droga powrotna do rezydencji była podróżą przez piekło. Naciye prowadziła mechanicznie, jej myśli były jednym wielkim krzykiem. Widziała wciąż na nowo błysk noża, czuła szarpnięcie, słyszała zduszony jęk Alpera. Kiedy wjechały z powrotem na elegancki podjazd rezydencji Bozbi, słońce stało już wysoko na niebie. Dom z zewnątrz wyglądał tak samo, majestatyczny, spokojny, bezpieczny. Ale Naciye wiedziała, że to tylko iluzja. W jego murach właśnie zamieszkało nowe, mroczne zło, wysiadły z samochodów. Cavidan spojrzała na nią ostatni raz, a w jej oczach Naciye dostrzegła triumf. Wygrała, zdobyła nad nią władzę absolutną. Pamiętaj, Naciye, nic się nie stało, powiedziała cicho, po czym odwróciła się i weszła do domu, jakby wracała ze zwykłych zakupów. Naciye stała jeszcze przez chwilę na podjeździe, czując na twarzy chłodny powiew wiatru.
Wzięła głęboki, drżący oddech i również ruszyła w stronę drzwi. Kroczyła jak skazaniec idący na egzekucję. Przekroczyła próg domu swojego syna, niosąc w sercu ciężar, który miał ją zmiażdżyć, ciężar śmierci i przerażającej tajemnicy, która na zawsze zmieniła wszystko. W ciszy wielkiego holu jej kroki odbijały się echem, jak odliczanie czasu do nieuniknionej katastrofy.